Jeżeli jesteście gotowi na kolejną gamingową przygodę w grze Diablo 4, to zaczynamy. Jestem na publicznym serwerze testowym, testuję zawartość nadchodzącego sezonu 8 o nazwie Powrót Beliala. W tym materiale filmowym chciałem Wam pokazać budowę barbarzyńca pod trąbę powietrzną. Rozpoczynam od paska umiejętności. Na pasku umiejętności moją pierwszą umiejętnością jest okrzyk bojowy. Jest to umiejętność defensywna, która zapewnia mi nieustępliwość. Dodatkowo uzyskuję dzięki niej umocnienie oraz zwiększa moją szybkość ruchu, jak i generowanie zasobów. Moją drugą umiejętnością na pasku jest umiejętność główna o nazwie Trąba Powietrzna. Jest to umiejętność, która wymaga podtrzymywania. Kręcimy się wokół, zadając określoną ilość obrażeń. Dzięki modyfikatorom otrzymujemy punkty furii, jak również zadajemy obrażenia od krwawienia. Moją trzecią umiejętnością jest moc specjalna o nazwie Gniew Berserkera. Dzięki tej mocy otrzymuję berserkowanie, nieustępliwość, dodatkową premię do obrażeń podczas berserkowania oraz szybkość ruchu i generowanie furii. Moją czwartą umiejętnością jest żelazna skóra. Jest to umiejętność defensywna, która zapewnia mi barierę i umocnienie. Moją piątą umiejętnością jest umiejętność mobilności o nazwie skok, czyli skaczę do celu, uderzam wielką siłą, zadając określoną ilość obrażeń. Dzięki aspektowi Bul-Kathosa skok wywołuje również trzęsienie ziemi. I moją szóstą umiejętnością jest okrzyk wojenny. Jest to umiejętność, która zwiększa zadawane przeze mnie obrażenia, zapewnia mi berserkowanie oraz jeżeli w pobliżu znajduje się co najmniej 6 wrogów, moja premia do obrażeń wzrasta o 10% razy. Jak mam przypisane bronie, do trąby powietrznej przypisałem pradziada, czyli dwuręczny miecz unikatowy, natomiast do skoku mam przypisaną buławę dwuręczną. Moje podstawowe współczynniki. Najważniejszym współczynnikiem dla barbarzyńcy jest siła, u mnie na poziomie 4085, moja moc ataku prawie 59 tysięcy, pancerz ponad 1000, zdrowie 16 392. Moje pozostałe współczynniki odporności wymaksowane, nawet posiadam plus 5,1% do maksymalnej odporności na wszystkie żywioły, dlatego moje odporności mają 75,1%. Tak wyglądają moje pozostałe współczynniki.
Teraz mój ekwipunek, hełm paskudnego Bękarta, afiksy do redukcji czasu odnowienia mojej mocy specjalnej Gniew Berserkera, afiks oparty na szczęśliwym trafie, szansa na zadanie obrażeń ognia oraz dwa afiksy, dodatkowe punkty do rangi umiejętności pasywnych Bujna Furia i Agresywny Opór. W gniazdach umieściłem rubiny plus 120 do siły. Mój napierśnik, wściekłość Harogat, afiksy do maksymalnego zdrowia, do szansy na trafienie krytyczne, do obrażeń z upływem czasu, czyli do moich obrażeń od krwawienia, do redukcji obrażeń od wrogów, którzy są w stanie krwawienie. W gniazdach umieściłem rubiny plus 120 do siły. Moje rękawice, starożytne, legendarne rękawice, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do szansy na trafienie krytyczne, afiksy uzyskane u kowala dzięki hartowaniu, do obrażeń, jeśli trwa berserkowanie oraz do rozmiaru trzęsienia ziemi. Rękawice naznaczyłem szermierczym aspektem. Moje spodnie to są starożytne, unikatowe spodnie, afiksy do wszystkich współczynników, do szybkości ruchu, do maksymalnej odporności na wszystkie żywioły oraz do odporności na wszystkie żywioły. W gniazdach umieściłem rubiny plus 120 do siły. Moje buty, starożytne, unikatowe buty, afiksy do wszystkich współczynników, do szybkości ruchu, do odporności na wszystkie żywioły, do generowania zasobów. Moja broń, starożytna, legendarna buława dwuręczna, afiksy do siły, do obrażeń, do obrażeń od trafień krytycznych, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń zawierucha. Tutaj to hartowanie mi nie wyszło, lepiej jakby było do obrażeń, jeżeli trwa berserkowanie. I drugi afiks, który uzyskałem dzięki hartowaniu, do szansy na to, że umiejętność trąba powietrzna, moja umiejętność główna, zada podwójne obrażenia. Buławę dwuręczną naznaczyłem aspektem egzekutorskim. Umieściłem runy. Jeżeli przemieszczę się o 5 metrów, wywołam trzęsienie ziemi barbarzyńcy. Moja broń jednoręczna, starożytna, legendarna buława, do siły, do maksymalnego zdrowia, do obrażeń od trafień krytycznych, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń, jeśli trwa berserkowanie oraz do umiejętności pasywnej o nazwie ciężkie uderzenie. Buławę naznaczyłem aspektem zapalających szczelin. Umieściłem szmaragd, czyli dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych. Mój jednoręczny, starożytny, legendarny miecz, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do obrażeń od trafień krytycznych, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń, jeśli trwa berserkowanie oraz do umiejętności pasywnej o nazwie Ciężkie Uderzenie. Miecz naznaczyłem aspektem kumulacji furii. Umieściłem szmaragd, dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych. Mój amulet starożytny, legendarny amulet, afiksy do siły, do obrażeń, do umiejętności pasywnej o nazwie Walka Arenowa, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu do obrażeń zadawanych pobliskim wrogom oraz do rozmiaru trąby powietrznej. Tutaj to hartowanie również mi nie wyszło, lepiej jakby było do redukcji czasu odnowienia mojej mocy specjalnej o nazwie Gniew Berserkera. Amulet naznaczyłem aspektem trzęsień ziemi. W gnieździe umieściłem czaszkę, czyli plus 240 do pancerza. Mój starożytny pierścień, afiksy do siły, do szybkości ataku, do obrażeń od trafień krytycznych, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu u kowala, do redukcji czasu odnowienia gniew berserkera oraz do obrażeń, jeśli trwa berserkowanie. Pierścień naznaczyłem aspektem potężnego głosu. Umieściłem czaszkę, czyli plus 240 do pancerza. Mój drugi pierścień to jest starożytny, mityczny, unikatowy pierścień, pierścień bezgwiezdnej nocy, afiksy do szybkości ataku, do szansy na trafienie krytyczne, do szansy na szczęśliwy traf oraz plus 3 do rangi umiejętności głównych. W gnieździe umieściłem czaszkę plus 240 do pancerza. I moja ostatnia broń, starożytny, mityczny, unikatowy miecz dwuręczny, pradziad, afiksy do wszystkich współczynników, do maksymalnego zdrowia, do maksymalnego poziomu zasobu oraz do obrażeń. W gniazdach umieściłem runy, runa Igini, która zachowuje dodatkowe punkty ofiary co 0,3 sekundy i po użyciu umiejętności innej niż podstawowa odzyskujemy zachowane punkty ofiary. Maksymalnie może zebrać 500 punktów i dzięki temu moja następna umiejętność inna niż podstawowa zużywa cały podstawowy zasób, aby wykonać wszystkie trafienia w ciągu jednej sekundy i zadać obrażenia zwiększone maksymalnie o 100% w zależności od odsetka zużytego zasobu. Moja biegłość, mam wybraną biegłość w toporach dwuręcznych, czyli dodatkowe obrażenia zadawane odsłoniętym wrogom. Teraz drzewko umiejętności, wydałem 71 punktów, jeden punkt przyznałem na nagłą szarżę i jeden punkt na wzmocnioną nagłą szarżę. 5 punktów na trąbę powietrzną, czyli moją umiejętność główną, 1 punkt na wzmocnioną trąbę powietrzną i 1 punkt na wściekłą trąbę powietrzną. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach głównych 1 punkt na punkt uciskowy. Z umiejętności defensywnych wybrałem okrzyk bojowy 1 punkt, wzmocniony okrzyk bojowy 1 punkt i strategiczny okrzyk bojowy 1 punkt.
Żelazna skóra 2 punkty, wzmocniona żelazna skóra 1 punkt i strategiczna żelazna skóra 1 punkt. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach defensywnych przyznałem 3 punkty imponującą obecność, 3 punkty na bitewny wigor oraz 1 punkt na wybuch gniewu i 1 punkt na wyprawioną skórę. Z umiejętności bijatyki wybrałem okrzyk wojenny, przyznałem 1 punkt, 1 punkt na wzmocniony okrzyk wojenny i 1 punkt na potężny okrzyk wojenny. Oraz umiejętność skok 1 punkt, wzmocniony skok 1 punkt i potężny skok 1 punkt. Z umiejętności pasywnych 3 punkty na chyżość, czyli moja szybkość ruchu jest zwiększona, 3 punkty na agresywny opór i 3 punkty na bujną furię oraz 3 punkty na grzmiący głos i 3 punkty na gardłowy ryk. Z umiejętności mistrzostwa broni mam wybrane tylko umiejętności pasywne, 3 punkty na walkę arenową, 3 punkty na morderczy atak i 3 punkty na brak litości oraz 1 punkt na twardą skórę i 1 punkt na kontratak. Z mocy specjalnych wybrałem Gniew Berserkera, przyznałem 5 punktów, 1 punkt na większy gniew Berserkera i 1 punkt na największy gniew Berserkera. Z umiejętności pasywnych 3 punkty na ciężkie uderzenie i 3 punkty na ciężką rękę. Z kluczowych mocy pasywnych wybrałem niepowstrzymaną siłę, czyli otrzymuję premię do obrażeń podczas berserkowania oraz gdy posiadam mniej niż 65% zdrowia, zawsze posiadam status berserka i zyskuję 30% razy premii do redukcji obrażeń fizycznych. Moje tablice mistrzostwa, tablica podstawowa, w gnieździe glifu umieściłem glif dudnienie, czyli obrażenia od trzęsienia ziemi. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to krzepa, zawziętość, surowa moc i żelazna siła. Moją drugą tablicą mistrzostwa, którą odblokowałem, jest siła natury, czyli moje trzęsienia ziemi co sekundę mają szansę na wywołanie zawieruchy oraz obrażenia od trzęsienia ziemi są zwiększone o 40% wartości premii do obrażeń zadawanych pobliskim wrogom. Maksymalnie o 200%. Moja premia to 130% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif terytorium, dodatkowe obrażenia zadawane pobliskim wrogom oraz uzyskuję premię do redukcji obrażeń od pobliskich wrogów. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to kataliza, zawziętość, stop, Surowa Potęga i Szkwał. Moją trzecią tablicą mistrzostwa jest dziesiątkowanie. Za każdym razem, kiedy spowoduje odsłonięcie wroga, moje obrażenia są zwiększone o 20% razy na 5 sekund. Przytłoczenie odsłoniętego wroga zapewni mi dodatkową premię 20% razy na 5 sekund. W gnieździe glifu umieściłem glif Złość, czyli w czasie berserkowania otrzymuję obrażenia zmniejszone o 10% od elitarnych wrogów oraz dodatkowe obrażenia, jeśli trwa berserkowanie, i dodatkowe obrażenia zadawane pobliskim wrogom. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to grabież, odnowa, arogancja, krzepa, niszczycielstwo i demolka. Moją czwartą tablicą mistrzostwa jest krwawy amok, czyli zabicie krwawiącego wroga daje mi 10% szans na uzyskanie berserkowania na 5 sekund i moje obrażenia są zwiększone o równowartość 10% razy moich obrażeń zadawanych w czasie berserkowania, maksymalnie do 45% razy i moja premia to jest 45% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif Gniew, dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych i umiejętności, które wywołują trafienia krytyczne, generują dodatkowe punkty furii. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to wytrwałość, odnowa, gniew, upojenie i pragnienie. I moją piątą tablicą mistrzostwa jest rzeź. Podczas berserkowania moje trafienia krytyczne zwiększają szybkość ataku maksymalnie do 16% plus na 6 sekund. W gnieździe glifu umieściłem glif krwiożerstwo, czyli dodatkowe obrażenia zadawane wrogom w stanie krwawienia oraz uzyskuję premię 10% do szansy na trafienie krytyczne przeciwko krwawiącym wrogom. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to rozwścieczenie, rekonwalescencja, zuchwałość, berserker i zaciekłość. Moi najemnicy, moim zwerbowanym najemnikiem jest Rahir. 4 punkty przyznałem na szarżę tarczownika, forpocztę, prowokację i nęcąca kpina, czyli dodatkowe obrażenia zadawane wrogom, którzy zostali sprowokowani przez Rahira. Moim posiłkowym najemnikiem jest Variana. Wybrałem umiejętność, która daje mi premię do szybkości ataku, jeżeli użyję dowolnej umiejętności w czasie walki. Teraz moce bossów.
Te moce będą dostępne w sezonie 8 gry Diablo 4. Moją nadrzędną mocą bossa jest kaleczące spojrzenie Beliala. Jeżeli wypiję miksturę, otrzymuję premię do redukcji obrażeń na 2 sekundy oraz tworzę promienie wokół barbarzyńcy, które zadają obrażenia od spaczenia w ciągu 3,5 sekundy. I do tej mocy nadrzędnej wybrałem 3 modyfikatory. Pierwszym modyfikatorem jest płonąca czaszka Andariel, czyli podpaleni wrogowie odnoszą obrażenia zwiększone o 40% od moich efektów obrażeń z upływem czasu i przez 5 sekund po aktywacji mojej nadrzędnej mocy wszystkie ataki zadają obrażenia od podpalenia w ciągu 5 sekund. Następnym modyfikatorem jest trujący oddech Aszawy. Aby odblokować tą moc, musimy pokonać Aszawę i raz na aktywację umiejętności nadrzędnej zadaję dodatkowe obrażenia od zatrucia w ciągu 3 sekund. Oraz ostatni modyfikator, wybuchowa ruda skąpstwa. Po aktywacji mojej nadrzędnej mocy bossa zużywam wszystkie punkty podstawowego zasobu, czyli mojej furii, aby zwiększyć obrażenia o 1,5% razy za każdy zużyty punkt zasobu. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji. To jest budowa zrobiona podczas testów sezonu 8 gry Diablo 4. Nadejdzie jeszcze patch. Do zobaczenia na następnym filmie.
To była dopiero rozgrzewka. Naprawdę wierzyłeś, że to będzie takie proste?
Nie ma ucieczki! Twoje bezcelowe starania tylko doprowadzają mnie do szału! Myślisz, że wygrałeś? To dopiero początek!